No miejmy nadzieję, że wpadnie dużo bramek, ale tylko dla nas, tak? Mamy gdzieś tam problem ostatnio może nie z defensywą samą, tak? Ale tracimy bramki i miejmy nadzieję, że w tym meczu zagramy w końcu na zero, a każdy mecz pokazuje, że sytuację sobie stworzymy, tak? I zawsze te bramki strzelamy.
Te wyniki ostatnie to w szatni jakaś sportowa złość jest, czy na razie podchodzicie do tego spokojnie, bo dopiero jeszcze się nawet runda pierwsza nie skończyła?
No nie, no na pewno nie mówimy tutaj o niepokoju, tak, ale sportowa złość jest na pewno bardzo duża i już dawno nasi kibice nie cieszyli się tutaj ze zwycięstwa w Bełchatowie i zrobimy wszystko, bo z tego co wiem, to zostały dwa mecze tutaj u siebie w domu, tak? I zrobimy wszystko, żeby tutaj zdobyć komplet punktów i w kolejnych meczach również.
Jak jest w szatni po ostatnich meczach? Mówicie sobie spokojnie, runda się jeszcze nie skończyła, czy jednak ta sportowa złość jest w was?
No jest sportowa złość i to wielka złość, bo ostatnio my zagraliśmy słabo w Płocku, trzeba sobie to powiedzieć prosto w oczy, że nie jesteśmy zadowoleni ze swojej gry, bo zagraliśmy jedno ze słabszych spotkań i przegraliśmy, także te punkty gdzieś nam uciekają, a są nam niezbędnie potrzebne, także mobilizujemy się maksymalnie na to spotkanie z Dolcanem i zrobimy wszystko naprawdę, żeby w sobotę wyjść i zagrać naprawdę, oddamy całe serce z pełną determinacją, żeby zdobyć 3 punkty, nieważne w jakich okolicznościach, ale musimy już te punkty zacząć gromadzić. I na pewno ta runda się nam nie skończyła, bo jest jeszcze 5 punktów i chcemy wyciągnąć maksymalną ilość punktów z tego, żeby jakoś w zimie się spokojnie przygotowywać.
GKS i Dolcan to są dwa najskuteczniejsze zespoły w lidze. Wpadnie dużo bramek w tym meczu?
Ja bym chciał, żeby w końcu do nas nic nie wpadło. Ja bym chciał wygrać chociaż 1-0, ale żebyśmy naprawdę nic nie stracili w tym meczu, a coś to myślę, że strzelimy, bo potencjał ofensywny mamy duży, ale musimy zagrać zdecydowanie lepiej w defensywie w całości jako zespół i mam nadzieję, że w końcu zagramy właśnie na 0 z tyłu.
Jak w szatni? Jesteś bardzo zły po tych ostatnich wynikach, czy na razie spokojnie podchodzisz, bo ten sezon jeszcze jest długi?
Na pewno mamy niedosyt po ostatnich spotkaniach, tak? Nie udaje nam się wygrywać u siebie. Ostatnio też na wyjeździe przegraliśmy w ostatnim spotkaniu, także No jest taka sportowa złość w nas w środku gdzieś i wierzę, że tą złość przeniesiemy w sobotę na boisko i będziemy jedną zwartą drużyną, która będzie dążyła w jednym kierunku, czyli do zwycięstwa.
Myślisz, że to jest taki właśnie cięższy moment tego sezonu dla was, bo być może na koniec sezonu już nikt nie będzie w ogóle o tym pamiętał.
No ciężko powiedzieć, no tak jak pan mówi, no na koniec sezonu będzie można przeanalizować, czy to był cięższy moment, tak? Także no, ja do tego tak nie podchodzę. Może w ostatnim spotkaniu nie wyglądało to najlepiej, ale wcześniej mimo tego remisu u siebie, tak, z Rybnikiem, to druga połowa była optymistyczna, całkiem nieźle wyglądaliśmy, do końca dążyliśmy do zwycięstwa, no i wierzę, że w sobotę będzie podobnie i wyjdziemy od pierwszej minuty tym razem skoncentrowani i będziemy dążyć do celu, czyli do zwycięstwa.
Teraz będą grały dwa najskuteczniejsze zespoły w lidze. Jak myślisz, padnie dużo bramek?
Ciężko powiedzieć, no oby tak się stało, tak? Z perspektywy kibica na pewno będzie to dobre widowisko, bo grają dwa zespoły, tak pan powiedział, które grają dosyć ofensywnie, ofensywną piłkę i wierzę, że padnie dużo tych bramek, ale też mam nadzieję, że te bramki padną do bramki Dolcanu, tak?
Arek, teraz mecz z Dolcanem, dwa najskuteczniejsze zespoły, to będziesz miał trochę ciężkie zadanie, bo będzie pod twoją bramką pewnie nieraz gorąco.
Oby nie, ale zawsze dla bramkarza jest lepiej bronić w takim meczu niż stać przez 90 minut i mieć jedną sytuację w meczu. Także myślę, że przede wszystkim po ostatnim spotkaniu, czyli po Płocku, gdzie wróciliśmy no bardzo niezadowoleni, bo straciliśmy punkty. Byliśmy drużyną lepszą, ale jakoś tak od dłuższego czasu za dużo tych punktów rozdaliśmy i myślę, że czas najwyższy już skończyć z tym i zaczniemy od soboty z Dolcanem.
Jak podchodzisz do takich treningów strzeleckich? Cieszysz się bardziej, jak ty bronisz, czy jak koledzy ci strzelają? No bo w sumie jak oni nie strzelają, no to też jest problem.
I tak, i tak, tak. Cieszę się przede wszystkim, że mam dużo pracy na treningu, można się wykazać, ale przede wszystkim też dla kolegów, tak. To jest, dla nich też są takie ćwiczenia, że jak oni strzelają bramki, to ich to podbudowuje. Także mam nadzieję, że dzisiaj przez cały tydzień mieliśmy dużo, dużo, w poprzednim tygodniu to samo strzeleckich zajęć, także myślę, że to będzie procentowało i zaprocentuje już w tym meczu.
Maciek, teraz mecz z Dolcanem, dwa najskuteczniejsze zespoły w lidze, dlatego też na obronie i na bramkarzu będzie ciążyć ten problem, żeby tej bramek nie wpuścić.
No tak, no nas ciąży zawsze w każdym meczu Odpowiedzialność i na pewno skupiamy się na tym meczu bardzo mocno i podchodzimy do tego meczu tak jak do każdego, z założeniem, żeby zdobyć 3 punkty, więc tutaj akurat nic się nie zmienia z naszej strony. Walczymy tak jak w każdym meczu i chcemy przede wszystkim wygrać.
Po tych ostatnich meczach w szatni jest sportowa złość, czy jak do tego podchodzicie? Bo w zasadzie tak naprawdę pod koniec sezonu to może nie mieć znaczenia, bo to mówi się, że jest lekki do GKS-u, ale na koniec sezonu może to się okazać, że to wcale nie był jakiś cięższy moment.
To jak to wygląda w szatni, u nas zawsze każdy sobie przede wszystkim zdaje sprawę, jakie są założenia klubu, jakie są założenia nasze wewnątrz i każdy sobie zdaje sprawę, o co walczymy, więc tutaj, tak jak mówię, nic się nie zmienia. My walczymy w każdym meczu o 3 punkty, nie patrzymy na statystyki i na tabelę, tylko wychodzimy na boisko po to, żeby zdobyć 3 punkty, zrobić swoje, zagrać dobry mecz i przede wszystkim wyjść mocno zmotywowanym.
Trenerze, teraz mecz z Dolcanem. Dwa zespoły zmierzą się, które grają najbardziej chyba ofensywnie, najwięcej strzelają bramek. W tym meczu też pewnie będzie ciekawie i pewnie będzie gorąco pod obydwoma bramkami.
Ja myślę, że przede wszystkim będzie ciekawie, będzie gorąco. Na pewno spotkają się dwa dobre zespoły. My przede wszystkim mamy w tym meczu coś do udowodnienia. Musimy przede wszystkim udowodnić sobie, że jesteśmy zespołem, że jesteśmy na boisku razem, że wychodzimy tam po to, żeby być skoncentrowanym, żeby grać dla klubu i dla zespołu.
Jak trener myśli, bo po tych ostatnich meczach jak tam atmosfera w zespole? Mówi się, że gdzieś tam GKS w jakimś jest dołku, ale tak naprawdę może się okazać na koniec sezonu, że to wcale nie był taki ciężki moment dla GKS-u.
Generalnie atmosferę budują wyniki, ale jeżeli spojrzymy teraz na pryzmat ostatniego czasu, to te wyniki nasze nie są najlepsze. I generalnie najważniejsze w życiu zespołu to jest to właśnie, jak drużyna reaguje właśnie w takich momentach, nie w momentach, kiedy jest wszystko fajnie i wesoło, kiedy nie ma problemów. Właśnie ten tydzień jest bardzo ważny. Ważne jest to, o czym rozmawialiśmy na początku tygodnia. Mieliśmy taką męską rozmowę wewnątrz drużyny i myślę, że wyciąganie wniosków, przede wszystkim przekuwanie tego na trening, to zaangażowanie treningowe, to co w tej chwili mówiłem wcześniej, nie interesuje mnie w tej chwili tabela, gdzie jesteśmy, ile mamy punktów, tylko przede wszystkim musimy coś udowodnić sobie i kibicom.
No, podobne słowa słyszałem od trenera w tamtym sezonie, kiedy GKS był na dnie ligowej tabeli w Ekstraklasie. No i wtedy to zaprocentowało to niesamowitą wiosną. To może teraz też zacznie się seria zwycięstw.
Ja wierzę w czynnik pracy. Takie momenty jak ten, że słabiej punktujemy, zdarzają się, chociaż nie powinny. Nie położyliśmy się na podłogę, tylko wstaliśmy, podnieśliśmy głowy i zastanawiamy się, co zrobić, żeby ten mecz wygrać. I tak do tego podchodzimy. Chcemy to przekuć na to spotkanie, chcemy to przekuć na kolejne spotkania, chcemy zakończyć ten sezon jako zwycięzcy.
Zapraszamy również do zajmowania miejsc na trybunie północnej w sektorze rodzinnym. Na najmłodszych czekają także inne atrakcje oraz nagrody, w tym bilety do kina Helios. Przypomnijmy, że sektor rodzinny umiejscowiony jest na podsektorach D5 i D11. Młodzi kibice będą mogli dopingować zawodników na sektorze rodzinnym przy użyciu bębna, megafonu oraz sektorówki.
Zapraszamy wszystkich kibiców na mecz z Dolcanem. Każdy dobrze wie, jak jest to ważny dla nas mecz. Przede wszystkim też mam nadzieję, że sektor rodzinny będzie zapełniony w pełni na tym meczu. Na to liczymy.